Dzień dobry, witam serdecznie z leśnego ogrodu, w którym od niedawna mieszkam. Dzisiaj już jest troszeczkę chłodniej, nie ma takiego upału. Ja nazywam się Wioletta Piasecka i jestem autorką książek. Jestem również szczęśliwą stypendystką stypendium Ministra Kultury w szerokim projekcie Kultura w sieci. Bardzo się cieszę, że przez trzy miesiące w tych pięknych okolicznościach przyrody będę opowiadała Państwu ciekawostki o wspaniałych ludziach, którzy mimo trudnego dzieciństwa lub czasów, w których przyszło im żyć, spełnili swoje marzenia, osiągnęli to, co sobie zaplanowali. Będą to ludzie, o których napisałam w biografiach, czyli Karol Wojtyła, Ignacy Jan Paderewski, Faustynka Morzycka i Hans Christian Andersen. Za nami już trzy odcinki, a przed nami odcinek pod tytułem Teatr i wojna. Często ludzie narzekają, ja też, że żyjemy w trudnych czasach, że brakuje nam tego czy tamtego, że chcielibyśmy mieć piękniejsze meble, nowocześniejszą kuchnię, ładniejszy samochód, lepszy dom, wspaniały ogród. Ale tak naprawdę to są błahostki. Nie ma głodu, nie ma wojen. Tamto pokolenie, pokolenie Kolumbów, nie dość, że ich rodzice walczyli o niepodległość, przecież długo mieszkali pod zaborami, byli prześladowani, przynajmniej ci, co walczyli o Polskę. A potem pierwsza wojna światowa, no i druga wojna światowa. Wszystkie marzenia tych młodych ludzi znalazły się pod znakiem zapytania. Przecież tych marzeń mieli całkiem sporo. Chcieli kochać, chcieli się bawić, chcieli się uczyć, chcieli rozwijać swoje pasje. Wszystko to przerwała wojna. Karol Wojtyła tych pasji miał bardzo, bardzo dużo. Jako młody chłopiec chciał zostać piłkarzem, a dokładniej bramkarzem. Stał na bramce i miał pseudonim Martyna. Był taki kiedyś obrońca, Henryk Martyna, bardzo sławny i właśnie po nim Karol miał pseudonim Martyna. Potem chciał zostać lotnikiem, przelecieć ocean. Ale wiemy, że tak naprawdę jego pasją, wielkim talentem, z którym chciał związać całe swoje dorosłe życie, było aktorstwo. Nie wiem, czy to za sprawą zmarłego już brata Edmunda, który jako lekarz robił przedstawienia swoim małym pacjentom, żeby ich wybudzić ze smutku. Nie on mówił Karolowi, że aktorstwo to misja. Ale niewątpliwie Lolek miał wielki dar. A jak odkrył talent aktorski? Nie tylko zresztą Lolek odkrył w sobie talent aktorski. Posłuchajcie.
Z nadejściem wiosny, gdy jazda na nartach stała się niebezpieczna, a skocznia się po prostu roztopiła, chłopcy zapisali się do kółka dramatycznego. Lolek pasji aktorskiej oddał całe swoje serce. Gdy grał, czuł, jakby Edmund był blisko niego. Z kolegami i z koleżankami z teatru stworzyli wesołą paczkę przyjaciół. Lolek z Halinką Królikiewicz z żeńskiego gimnazjum zawsze grali główne role. A bywało, że w jednej sztuce Karol grywał dwie lub trzy postacie, zastępując tych, którzy zachorowali, bo jako jedyny uczył się na pamięć całego scenariusza. Jego dar y, przemowy zjednał mu wielkiego przyjaciela, księcia niezłomnego Adama Sapiehę. Ale wszystkie te pasje i marzenia przerwała wojna. Młodym chłopcom kazano wziąć broń do ręki i walczyć. Jako małej dziewczynce o wojnie, o tamtych trudnych czasach opowiadali mi dziadkowie.
Karol Wojtyła
Opowiadali też taką ciekawostkę, że dzień przed wybuchem drugiej wojny światowej niebo nad Polską zrobiło się czerwone. Słuchałam tego z zapartym tchem, z szeroko otwartymi oczyma, ale jako dorosła osoba nie wierzyłam w to. Gdy przypominałam sobie te ciekawostki opowiadane przez dziadków, to wiecie, jak to jest wierzenia starszych osób. Ale kiedy zbierałam informacje o Karolu Wojtyle, odkryłam taką ciekawostkę. Yy, posłuchajcie. W ostatni dzień sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pan Wojtyła z synem i z sąsiadami siedzieli na ławce przed domem. Upalny dzień chylił się ku zachodowi. Nagle któryś z mężczyzn spojrzał w górę i wykrzyknął: Patrzcie, jakie czerwone niebo! Wszyscy podnieśli głowy, a ich oczom ukazał się dziwny, trochę przerażający widok. Niebo pokryło się intensywną czerwienią, jakiej jeszcze nie widzieli. To dlatego, że dzień był gorący, uśmiechnął się Lolek. Trzeba przyznać, że ta łuna rzeczywiście robi wrażenie. To znak, pan Kaczorowski przeżegnał się. Czasy takie niespokojne. Lolek, ty zdaje się niedawno zostałeś wezwany na szkolenie wojskowe. Uczyli was tam strzelać? Uczyli, wuju, ale to nie dla mnie. Nie chcę broni. Nawet gdyby ktoś we mnie mierzył, to trudno. Ja bym nie strzelił, więc broń mi niepotrzebna. Co ty mówisz, Lolku? Wuj Kaczorowski, do którego należał dom przy ulicy Tynieckiej dziesięć, popatrzył na siostrzeńca piorunującym wzrokiem. Dałbyś się zabić? Tak. Trudno, wuju. Nie wziąłbym na swoje sumienie odpowiedzialności za czyjąś śmierć. Wolałbym się za niego pomodlić. Za wroga? Tak, wuju. Za wroga. Tylko miłością możemy pokonać zło.
Chłopcze, powinieneś zostać księdzem, roześmiał się pan Kaczorowski. A wiesz, wuju, że czasami o tym myślę? Lolek oderwał wzrok od czerwonego nieba i spojrzał gdzieś w bok. Szukałam w archiwach i w gazetach z tamtych czasów i rzeczywiście nawet możecie sobie wygooglać, że niebo w tamtym czasie, nie wiem czy nad całą Polską, ale z pewnością nad Krakowem, pokryło się intensywną czerwienią. Oczywiście dlatego, pewnie dlatego, że dzień był gorący. Ludzie mówili, że to jakiś znak. Gdzie Lolka zastała wojna? To też ciekawostka. Posłuchajcie. Pierwszego września, jak w każdy pierwszy piątek miesiąca, Lolek udał się do katedry wawelskiej, by wyspowiadać się i przyjąć komunię świętą. Uszedł ledwo parę kroków, gdy rozległo się przerażające wycie syren. Zagłuszyło warkot przejeżdżających samochodów. Ludzie stali oszołomieni. Nagle potężny ryk sprawił, że nie było słychać syren. Nad Kraków nadleciały bombowce. Wielkie niemieckie samoloty sunęły nisko nad miastem, zakryły niemal całe niebo. Mieszkańcy Krakowa w panice uciekali do pobliskich sklepów. Chowali się w bramach. Niektórzy sparaliżowani strachem stali na ulicy w bezruchu. Dzieci płakały w niebogłosy. Od czasu do czasu przestraszony pies z podkulonym ogonem czmychnął, szukając gdzieś schronienia. Wojna! Ludzie! Wojna! Wojna! Dochodziło ze wszystkich stron. Lolek przyspieszył kroku. Most na Wiśle był zatłoczony. Każdy chciał się wydostać ze Starego Miasta. Tylko Lolek biegł w przeciwną stronę. Uciekaj, chłopcze, póki czas! Zawołał jakiś starszy mężczyzna, mijając Lolka. Uciekaj z Krakowa! I nie oglądając się za siebie, zniknął niesiony tłumem. Karol wpadł do katedry wawelskiej, zdyszany i przerażony. Otoczyła go pustka, jakiej tutaj nie widział. Ksiądz Kazimierz Figlewicz, którego znał jeszcze z Wadowic, modlił się przed ołtarzem. Na widok Lolka westchnął i uśmiechnął się nieznacznie. Lolek, to znaczy Karol, poprawił się. Jak dobrze, że jesteś. Proszę dalej do mnie mówić Lolek, uśmiechnął się do księdza. Wszyscy tak do mnie mówią, nawet profesorowie. Lolek, Lolek, słuchaj, i ministranci, i wikary uciekli. Nie ma kto pomóc mi we mszy świętej. Proszę księdza, ja chętnie pomogę. Służyłem przez wiele lat, tylko chciałbym przystąpić do Komunii Świętej, a wcześniej do spowiedzi. Och, jak to dobrze się składa. Ja cię teraz wyspowiadam, a potem ty posłużysz mi do mszy. I tak się stało. W ten pierwszy dzień drugiej wojny światowej ksiądz Figlewicz odprawiał mszę, a Lolek był ministrantem. W całej katedrze, oprócz nich, nie było żywego ducha.
Jednak tak jak czytałam wcześniej, Lolek walczyć nie chciał. I nie dlatego, że się bał, ale po prostu nie chciał brać odpowiedzialności za cudzą śmierć. Wolił się pomodlić. Przecież ci młodzi chłopcy, którzy stali po drugiej stronie, czyli po stronie, w cudzysłowie, wroga, nie byli Karola wrogiem. Oni po prostu również zostali do tego zmuszeni. Czy oni nie chcieli bawić się, tańczyć, kochać? Tak samo jak i Polacy wtedy. Wojna to najgorsze zło. Więc nie skarżmy się, że żyjemy w trudnych czasach. Lolek poszukał sobie pracy. Najpierw pracował przez rok u wuja Kaczorowskiego w sklepie. W krótkim czasie znalazł pracę w fabryce chemicznej, a dokładnie w kamieniołomach. Była to praca nad wyraz trudna. Dla niego zdecydowanie za ciężka. Do tej fabryki chemicznej, gdy nastała zima, chodził w drewniakach, nie zdążył kupić zimowych butów. Wymagało to nie lada wysiłku, hartu, ducha, zdrowia, a przecież wprowadzono też godziny policyjne. Musiały być zaciemnione okna, ludzie walczyli o żywność, o wszystko. To były naprawdę podłe czasy. Któregoś dnia, wracając z kamieniołomów, Karol Wojtyła spotkał serdeczną przyjaciółkę, Halinkę Królikiewicz. Grywali niegdyś w Wadowicach główne role, bardzo się lubili i ona powiedziała mu, że do Krakowa przybył, szukając schronienia, ich nauczyciel z kółka teatralnego. Karol bardzo się ucieszył i powiedział, że chciałby jeszcze grać w teatrze. Ale czy to był dobry czas na teatr? Wokół trwała zawierucha wojenna, ginęli ludzie. On przecież ciężko pracował w kamieniołomach. Czy słowo to było to, co było wtedy najpotrzebniejsze? Posłuchajcie. Pewnego dnia, wracając z pracy, Karol spotkał na ulicy Halinkę Królikiewiczównę, córkę dyrektora Wadowickiego gimnazjum, z którą grał w szkolnych przedstawieniach. Lolek! Lolek! Wpadła na niego na moście. Nie mogę uwierzyć, że cię widzę całego i zdrowego! Rozpłakała się na jego widok. Halinko, cieszę się, ja też się cieszę, że cię widzę, przytulił ją. Chodź, jesteśmy blisko mojego domu, wejdź, napić się herbaty. Tatko na pewno zrobił kolację, ucieszyłby się. Nie mogę, mam jeszcze kawał drogi, śpieszę się przed godziną policyjną. O Boże, Lolek, jak ty wyglądasz? Spojrzała na jego gołe stopy. W drewniakach, bez skarpet, w zimę. Ech, to nic takiego. Wiesz, jak jest. Wiem. Zamilkła na chwilę, jakby wahając się, czy mu powiedzieć. Lolek, szepnęła.
Z naszej grupy teatralnej z Wadowic dziesięć osób już nie żyje. Wszyscy nasi przyjaciele. I zaczęła opowiadać o tym, jak młodzież zginęła z bronią w ręku w pierwszych dniach wojny, o rozpaczy ich rodziców, o utracie ich świata i minionej młodości. Lolek, blady jak ściana, oparty o barierkę mostu, słuchał ze spuszczoną głową. Jak to możliwe, że świat pozwolił na takie barbarzyństwo, myślał. A słyszałeś o tym, że pan Mieczysław Kotlarczyk też jest w Krakowie? Uciekł z Wadowic przed prześladowaniem i myśli o tym, by założyć teatr rapsodyczny. Naprawdę? To wspaniale! Musimy dołączyć! Lolek wyrwał się z otępienia. Wspaniale? Halinka spojrzała na niego piorunującym wzrokiem. Co w tym jest wspaniałego? Nasi przyjaciele giną od kul, a my będziemy grali w teatrze? Spójrz na siebie. Ty zamiast tworzyć poezję, grać na scenie, studiować, pracujesz w kamieniołomach. I to jest wspaniałe? Wspaniałe jest to, że możemy nieść słowo. Słowo to sakrum, świętość. Słowem możemy zdziałać najwięcej. W słowach zaklęta jest miłość, mądrość, nadzieja. Jeśli chwycimy w dłoń karabiny i będziemy strzelać, to staniemy się tacy jak oni. Przecież ci młodzi ludzie i po jednej, i po drugiej stronie chcą żyć, chcą kochać, bawić się, uczyć, modlić, a przyszło im ginąć w błocie, w samotności, w strachu. Słowem i tylko słowem możemy zwyciężyć. Damy ludziom nadzieję, że kiedyś będzie dobrze, że będzie pięknie, że będzie spokojnie. Tak, Lolek, tak, masz rację, tylko, tylko tak mi szkoda świata, który przeminął. Znów się rozpłakała. Nie płacz, Halinko, otarł jej łzy. Trzeba się modlić i wierzyć, bardzo wierzyć. Teraz, kochana przyjaciółko, w tych najczarniejszych dniach nieśmy ludziom słowo, choć tyle możemy zrobić. Moja mama mówiła, że wszystko jest po coś, że każdy ma czas dany od Boga. Niektórzy ten czas mają dłuższy, niektórzy krótszy, ale każdy z nas musi go wykorzystać do tego, do czego jest stworzony. Heh. Łatwo mówić, wszystko jest po coś. Halinka spojrzała Lolkowi prosto w oczy. To powiedz, no powiedz mi, po co jest to wszystko? Wskazała ręką mroczne otoczenie, w którym się znajdowali. Po co ta wojna? Nie wiem, Halinko. Zamyślił się. Może po to, by świat zrozumiał, że wojny są potwornym złem i by następne pokolenie mogło żyć w lepszym, piękniejszym świecie. Może. Opuściła ramiona, jakby nagle zabrakło jej sił. Szkoda tylko, że trafiło na nas. Na nasz rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty.
Mój brat, Lolek przymknął oczy na wspomnienie szczęśliwych chwil, gdy razem z Edmundem wspinali się po górskich szczytach. Przekonywał mnie, że aktorstwo to misja. Grał przed małymi pacjentami, by osłodzić im ostatnie chwile życia. Nam też przyszło grać w przedstawieniach, by nieść ludziom powiew wolności, nadziei na lepsze jutro. Edmund miał rację, Halinko, aktorstwo to misja. Tak, Lolku, tak, masz rację, westchnęła. Nieśmy ludziom słowo w tych strasznych, okrutnych czasach. Zróbmy chociaż tyle. I rzeczywiście, pan Mieczysław Kotlarczyk, wielki miłośnik teatru, zdołał zgromadzić wokół siebie młodzież, która słowem narodowych wieszczów napełniała ludzi nadzieją i spokojem. To słowo było, to słowo podczas zawieruchy wojennej było jak lek, jak balsam na schorowaną rozpaczą i strachem duszę. W każdej chwili aktorzy mogli być aresztowani za wystawianie sztuk Mickiewicza, Słowackiego czy Norwida. Ale śmierć podczas wojny czaiła się na każdym kroku. Po pracy, pod osłoną nocy, biegli na ulicę Komorowskiego siedem do mieszkania pana Kotlarczyka, aby słowem nieść ludziom bezcenne uczucie wolności. Cóż więcej mogę dodać, drodzy przyjaciele? Żyjemy w cudownych czasach i cieszmy się z tego. Nie ma wojen, nie ma głodu, możemy realizować swoje pasje i marzenia. W dobie tak zaawansowanej cywilizacji możemy dotrzeć chociażby za pomocą internetu do osób, do których nigdy byśmy nie dotarli, nie mając takich możliwości. Wahałam się, czy napisać o Karolu Wojtyle. Wahałam się, czy podołam, czy dam radę, czy sprostam temu zadaniu. Dziś jestem szczęśliwa, że mogłam napisać dla Was tę książkę. Wszystkie wydarzenia, postaci są w książce prawdziwe. Wydana przez wydawnictwo Niko, dostępna w księgarniach, na stronie wydawcy, a także w każdej placówce Poczty Polskiej. Ja ją bardzo lubię, jest bliska mojemu sercu. Za nami cztery odcinki o Karolu Wojtyle. Przed nami ostatni odcinek pod tytułem sto lat temu, a gdyby, no właśnie, co by się stało, gdyby Karol Wojtyła żył, gdyby nie wybuchła wojna, gdyby mógł zrealizować tamte pasje i gdyby został aktorem. Może byłby celebrytą? Zapraszam na kolejny odcinek. Pa!